Cześć, witam was z tej strony Abraham Adamus, to już jest siódmy odcinek z Galaxy Live'a, otóż to. Znowu nie było dawno odcinków z Galaxy, ponieważ dawno nie gram w Galaxy Live'a i tutaj no. Tu widzicie, jest moja nowa planeta, piękna po prostu jest. Jest po prostu pięknie, tak mrocznie, łotkę. Są. Tu jest jakiś człowiek. Tam o. Tu. Tu. Tam o, tam gdzie oto, tym o. To jest jakiś człowiek, spójrzcie, przyjrzyjcie się dokładnie, taki człowiek. Nie wiem, zróbcie pauzę czy co na to. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy się zajmować tą oto właśnie planetą. Kurde, popierdzieliły mi się, poczekaj. Ech, no. Tutaj mi się guziczki pomyliły. Przyciski mi się pomyliły tutaj. Bunkra na razie nie, coś tutaj może. Nie. Nie, nie, o właśnie. Compact House, żeby nam tu więcej produkowało. Przecież jasna sprawa, nie? Czy YOLO? 15 sekund, co ja tam. I kopalnia. Żeby więcej też nam minerałów tutaj produkowało nam tych tutaj. Tych minerałów. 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 Dobra. Co będziemy... Nie no, nie, słuchajcie, może tak nie będę się tą planetą zajmował, tylko czekajcie, ja firany muszę zasłonić. Za chwilę przyjdę. Jestem. I z Panem Bogiem jestem. Dobra, myślałem, że głosu nie ma. Co? No tutaj, słuchajcie. O Jezus. A właśnie spróbujemy wykonać te zadanie, zniszczyć te mortary. Tylko będzie potrzebny to. Ten pan. Oj. Czekaj. O. O.
Dobra, tutaj mam czwarty level bazy. Chociaż nie wiem, czy to będzie się opłacało tutaj upgrade'ować. Nie wiem, ale raczej nie. Galaxy Life tutaj wraca, nie, wiecie, po długiej przerwie. O, czołg to na pewno się przyda. Chociaż nie. Cztery czołgi. Tutaj mówicie co? Tak się nazywa? 9 godzin, nie wiem, to tak do jutra akurat by się ten, nie? Opłaca się czy nie opłaca się? To nie wiem, a to może, no, a to? No, już mam trudnego wybora. Tutaj ile to tak? No 200 tam, to 400 nie, to już wolę to. Ja poluję, skoro mogę polować na tańsze ceny w Allegro, to i mogę tutaj polować. Dobra, widzimy się po odcinku, tutaj nam się wszystko ogarnie. Widzimy się po odcinku.